Guzik.
Siemano. Dzisiaj wpadliśmy na Śrem.
Dirtowy Gang, subskrybujcie, to jest dobry kanał.
Z telewizora.
Z telewizora właśnie. No z tego, tabletu kurwa
<laughs> I fią. No, jak widzicie, wpadliśmy na Śrem z ekipą. Ja dzisiaj niestety nie jeżdżę, bo się popsułem. Nie na rowerze oczywiście. Janko i ekipa już trochę tu jeżdżą, więc zobaczymy, co tutaj uda się fajnego nakręcić, bo już grube rzeczy były. Była gleba na mordę, było odcięcie, było dosyć grubo. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo ekipy dzisiaj jest mega dużo i może coś fajnego wyjdzie. Pozdro. Daj mu!
Na pewno jest lepiej niż wcześniej.
To jest ten zawodowiec?
Chyba nie, to nie on.
Chyba nie, chyba nie on. Aj, bar miał być. Podnik. No kurwa. Kolega, kolega się położył do trumny. Janko leci. Flip bar. Tak mówił. Yo! Uj! Ale go wybiło.
Ale on mu daje.
Sponsor, sponsor programu Dzik.
Pozdro, dzik.
Nie no, jebać, nie sponsoruję nas.
Wow.
O!
Oh shit.
Jo.
No gówno widać.
<laughs>
Dobra.
Gówno widać, nie zobaczycie.
Rudy wam stawi.
Może. Kolego rower zgubiłeś.
Ty, nawet złapał się na fokusa. Co jest? To się rzadko, to się rzadko zdarza.
Na Forda?
Ej, dobra, to było tak kurwa swagerskie. Ja pierdolę.
No.
Ale Janku się popsuł coś. No coś nie tak z Janeczkiem. Psuje się, dwa skoki, niezrobiona sztuczka. Co, do trzech razy sztuka?
Oj, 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 dziurkę żeś tam zrobił.
No teraz na prędkość nie zrzucisz.
No to jest najazd na to, nie?
No Big Mami.
No.
A da się to lecieć?
Da się, latali to.
Luźno, luźniutko.
Ale teraz to działa. Ale się wkopałem!
<laughs>
Pierdalać mi się.
A jeszcze chwilę temu jak nie nagrałem zrobił flipa. Dobrze się tu robi flipy, dobra hopa, nie? I druga sprawa. Tu też macie dziurę, nie? Między materacami. Tu i tu, o patrz. I tutaj się możecie wciąć.
Przy bramce to nie to nie będzie, bo tylko furą to można przyjechać. Pociągów nie ma.
Dojechaliśmy na główną stronę, czyli dużą linię, małą, średnią. A ja muszę wam powiedzieć, że na małej linii małe zmiany zapadły, bo mamy nowego gapika. Jest nowa odnoga, której wam już nie pokazywałem, ale ona ma z dwa, trzy, dwa dobre, jakieś dwa tygodnie gdzieś coś takiego. Żem skakałem ogólnie jeszcze jak była mokra, ale ogólnie no zmieniło się co nieco, jest mega fajnie. Zacznijmy może od tego, co każdego najbardziej będzie interesować, czyli znaczy każdego, może nie każdego, ale nowa odnoga na, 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 na małej linii. O, tu macie małą linię, to jest pompka, tu masz wybicie, tu masz gapa, lądujesz gapa. Po wylądowaniu gapa masz mini, mini pompkę do prędkości i po lewej stronie masz hipa na, na raz, dwa, trzy, na czwórce i czwórkę skaczesz na piątkę na ostatnią hopę, która też jest totalnie zmieniona, jest podniesione lądowanie, jest inne wybicie, że ogólnie się dużo bardziej zajebisty się zrobił niż był. Wszystko przemyślane. A ten tam podsłuchuje.
Dokładnie. Potwierdzam.
O, ty tam zajmij.
A nie, nie, ja nie potwierdzam, nie, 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 nie.
A potwierdzacz, potwierdzacz, sześćdziesiąt. Janko z barem i trójeczka. Wow! Jeszcze majki, żeby było mało. To jest stylowa. One foot.
Ale brzydka ta trójka, kurwa.
Tak, ogólnie straciłeś rower po, w połowie.
No ładnie. Pokaż. To zrobię po prostu z całej linii, tam będzie lepiej.
O.
No. Z mota było, ale spoko.
Jo, jedzie kolejny zawodnik. Oceń zawodnika. Oho, był, był hamulec, był hamulec.
Oj. Coś się stało niedobrego.
Nie no, tam hamulec był. Nie słyszałeś? Było takie tyk.
Może i było.
Cześć widzowie. Katujemy sobie dużą linię. Widzieliście małą wykonanie Janka, widzieliście po początku tej małej, czyli tego tam o tu nie pokazywałem wam, bo jak dobrze wiecie, dobrze wiecie jak ona wygląda. Ona ma kilka kosmetycznych zmian, minimalnie wyższa jest, ale to wam pokażę, jak następny raz przyjadę i będę jeździł już. E, teraz będziemy razem, razem, będziemy, będzie pociąg prawdopodobnie. E, Janek Stolarz i Majki. Tak, Majki, musiałem się zastanowić. E, zaraz ruszają, więc jedziemy. O, chyba już się tam tulą. Bo wy nie zobaczycie, o, widzicie? Nie. Chuja widzicie. O kurwa. I Majki na sam koniec. Przyjechałem na Fort piąty. Ogólnie po Śremie jeszcze postanowiłem, że wpadnę sobie na Fort piąty, jak widzicie. E, zaraz zobaczycie sobie, jak ta ekipa lata, bo jest to nieco sobie siekiera był złoty, e, jest dużo lokalsów, jest młody, są wszyscy ogólnie. E, nie będę bardzo, nie będę za bardzo zamulał, jak widzicie pewnie już jest ciemno, bo zapomniałem tego nagrać po przejeździe.
Kurwa, zajebiste to siodełko.
O, o.
No. Ja tak czuję, że no...
A wy nie słyszeliście, propozycja ustawienia siodełka od Janka. Jak chcecie, napiszcie w komentarzu, to wam też zrobimy. Jak ustawić siodełko do łapania barów, stój, wszystko. Daj mu! Dobrze.
No, czyli jednak, e, dobra, to zmierzymy kąt siodełka.
I tak, czyli zły kąt siodełka. Taki kąt jest dobry. Taki.
Kątomierz.
Nie, żaden kątomierz, jak chcą, niech napiszą.
Pod tobą, nie?
Ale masz wyżej wysunięte siodło, no.
Jest wyżej, no, bo ja mam nad, trochę nad kolanami.
Kręcisz coś na kanał.
Że jak chwytam, to on mi na dół nie spierdoli, bo on się tutaj zachwyta, nie?
A.
No, widziałeś?
Nie.
A może to zrobić eksperyment i unieść trochę?
I co?
I unieść trochę je?
No to znaczy poskacz na stolik.
Nie mogę uchwycić.
Nie może, to podnieść.
Jak robię...
A weź wstaj, a weź tak stań na rowerze i weź tak teraz chwyć.
Znaczy teraz jak stanę, to chwycę, bo ja sobie dotykam kolanem, nie?
Nie chwyć.
O.
No to nie, to za nisko w chuj. Przecież ty łydkami tu łapiesz, tu.
Znaczy masz trochę nisko moim zdaniem.
No.
Masz tego?
A co masz?
To co?
Gimbusa.
Czwórkę chyba.
No bo mi tu chodzi o to, żebyś miał je troszkę nad, bo jak se łapiesz, to te rower ci nie spierdoli tak na dół.
A jest nisko. No jest, kurwa.
No i pyknij se tutaj na stolik i se chwyć.
O, to złoty klej jeden osiem bara. Z pierwszej powiedział. Dobra. Złoty jedzie, jeden osiem bar, podejście dwa, scena dwa. Chujowo.
Tripping in the alley on the back of weed. Fuck, wake and remember shit, let the before I hit the club.
Ej, a dawaj fejki w dół tam.
No chyba ciebie. Ja tam będzie przyspieszenie kroku.
<laughs> O, o, dobrze, mogę jechać. Lekko, ha lekko hamulec i spróbuj sobie lekko hamulec, z hamulcem lekkim w to wjechać nawet.
Ale cykam się.
O, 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 i kurwa. <laughs>
No nie wiem.
Dzięki za rower.
Nie, bo ja tu zjeżdżam, jest takie przełamanie i mnie pcha do przodu.
Znaczy,
Searching for a clean, searching for some real ass type, searching for the night. I'm a fucking side, can't roll the dice. Hope that she make it out the life. Hope she might survive the night. Honestly, I don't know. Scenes, scenes are fucked up. No, grab my jacket, leave the club, grab the fuck.
jak było blisko kresza, to znaczy, że było za słabo jeszcze.
Oh my god, better have left with us damn so long when we hit the goddamn scene.
Oj.
Bitches out to flee, bitches not
Tak na ten moment whipać jest ciężko go wprostować.
Nie, po prostu ty chujowo zrobiłeś whipa.
Ja nie umiem.
the fucking beat.
O.
See me in the streets with the fucking beat. Gang comes the fucking creep.
Ja na przykład siebie czuję, jakbym kurwa dziewięćdziesiąt zajebał zaraz, nie?
Ja no, przez całą nie zrobię raczej. O! No i co? Dobrze było.
Ja nie wiem, co się dzieje tutaj.
I prawie przez całą. Bo wy nie słyszeliście. Nie słyszeliście. Złoty jechał. On mówi, że prawie przez całą zrobił wszystko. A on co? Ulubione słowo na, na, na odjeździe, które ja zawsze lubię. Jeszcze raz! I będzie jeszcze raz kleił trójkę. Możliwe, że przez całą, bo tu mu dużo nie zabrakło, chociaż podpórka była. No, więc jedzie. Tniemy kolejne nagranie i zobaczymy, czy zrobi, czy nie.
Yo! Znaczy wiadomo, nie? Ale jeszcze trochę byś dał i byś doleciał już. Bo...
No ale ja się cykam przez to.
No ja wiem, ja sam się trój boję w cholerę, więc...
Strasznie. Jest strasznie, ja bym chyba wolał flipa zajebać.
To dawaj.
No ale to nie, na plecy pierwszego.
<laughs> No możesz. Cześć, cześć, witam was serdecznie. Złoty będzie walił na czwóreczce. A młody jedzie. No, na szczęście zrobił coś. Teraz złoty jedzie, wali, ba wali bara i tapa na ostatniej. Zobaczymy, co mu wyjdzie. Daj mu! Dobrze, i teraz! Yo! Dobrze. Ej, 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 ej.
Godziek może mi ssać jaja.
Om. Słyszałeś, Godziek? Ernest przejedzie, pokażę wam, jak się dobija amortyzator na wybiciu dwójki. Złoty loża szyderców.
Przedniego koła nie nagrywaj, bo ma dwadzieścia dziewięć.
A dwadzieścia dziewięć jest wiadomo dla kogo?
No jiberów
Ta, no, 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 no. Dobra, pozdro.
Mi się wydaje, że w tym roku słowo jibber to będzie słowo roku. Tak.
O, Eunes jedzie. Oła! Opa! Żyjesz? <laughs> Co się stało?
Zahaczyłem kierownicą o koszulkę.
O kurwa. Właśnie tak widziałem, że coś krzywo lądujesz.
Miałeś rację, żeby przyciąć tą kierownicę.
Tak, tak, kurwa, no.
No fajnie, fajnie. O nie, daszek!
Ale chyba nie pękł.
Zaraz się okaże.
Może wyleciał.
Wiadomo.
Ja widziałem, jak się ratowałeś.
Zahaczyłem się kierownicą o koszulkę.
Ja widziałem, jak się ratowałeś.
Tak.
Ale miałeś siłę, że ją rozdarł.
Nie mogłem się odwinąć z powrotem.
No.
Za bardzo, no za bardzo tutaj tabletopy tu robicie, nie?
Ale daszek chyba nie pękł. Chyba tylko się odczepił.
Wygląda jakby się odczy... A on nie był, nie był tu na górze na coś ten? Był wczepiany czy...
Tak, wczepiane, to są wczepki. Tyk, tyk.
Czepiany jest.
O kurwa.
Tylko tu ci się nie wyłamało w daszku. Poczekaj, daj mi daszek.
Gdzie? Nie.
Nie, to się wczepia, no.
Zajebisty kask.
O.
Pozdrawiamy Decathlon.
Tak, to jest spec.
O kurwa. O ja pierdolę. Żyjesz?
Tak.
Co się kurwa dzisiaj dzieje, tej? Wszyscy się glebią dzisiaj.
Hej, ale ten miał fuksa!
Co żeś zrobił?
Ten ale miał fuksa, że z niego nie...
Ej, ale ten to go na milimetry, nie?